Cześć, siemanko, z tej strony MotoFan kropka P R L. Dzisiaj chciałbym wam pokazać coś, czego na YouTubie nie pokazywałem. Było tylko na TikToku, jak ktoś ma to widział. A mianowicie wziąłem i stuningowałem mojego ogarka. Proszę bardzo. Na pierwszy rzut oka się wydech od y, Garego prezentuje. I widać go. No a tak poza tym to siedzi w ogarze cylinder sześćdziesiąt. Tylko takie bardziej realne niż te z internetu, czyli nie średnica czterdzieści milimetrów, tylko czterdzieści i pół milimetra. Yy, no i ma ten cylinder dodatkowe dwa boost porty, czyli dwa kanały płuczące połączone z oknami w tłoku. Do tego jest ten gaźnik, co miałem wcześniej, czyli Amal szesnaście, on się jak najbardziej sprawdza. Głowica oryginalna, chociaż yy, wiadomo, lepiej by było na słoneczko, bo nie dość, że lepsze chodzenie, to jeszcze lepszy stopień sprężania. No i platynki na razie są. Wiadomo, lepiej by było, jakby był zapłon C D I, bo by się wyżej kręcił, no ale na razie nic nie poradzę. Jest tak jest, tak więc palimy sprzęta i pokażę, jak się kręci na obroty. Jeszcze klasycznie jak na ten kanał kroksy. Garek odpalony. Ma taki fajny basowo-metaliczny dźwięk. I co, no, dajemy go gazu. No, a więc tak się to prezentuje. Ogólnie to silnik jest już w miarę dotarty, ten cylinder. Ostatnio właśnie sprawdzałem, jak to się ma i wszystko się elegancko dociera, nie ma żadnej ryski. Ślady po honowaniu jeszcze widać. Mm, no i co, no powiem wam, że kręci się mega wysoko, jak się jedzie, to jedynka, dwójka aż wgniata w fotel, jak zaczyna w rezo wchodzić. Trójka już wiadomo trochę mniej, ale czuć, że on by chciał więcej, jakby nie ten zapłon platynkowy. Bo jest coś takiego, że jest prosta droga, daję mu połowę gazu, to wkręca się naprawdę wysoko na tej połowie gazu. Dam full manetę, to chwilę coś tam minimalnie zaczyna więc, więcej na obrotów wchodzić, wyżej. No i w pewnym momencie tak jakby odcina go trochę, łapie. No czyli najprawdopodobniej właśnie platynki do, go odcinają mu zapłon. Bo wiadomo, że one nie, nie są w stanie takich obrotów też wykręcić. No i myślę, że po zastosowaniu C D I jak najbardziej by się jeszcze wyżej kręcił, ale na razie się z tym wstrzymam, póki działa. Będę jeździł na tych platynkach, bo tyle to tam mi nie przeszkadza. No a więc jeżeli macie jakieś pytania na temat tego tuningu, czy się opłaca, inne takie, to piszcie w komentarzach to i postaram się odpowiedzieć. Więc to by było na tyle, cześć.